Martwi przed świtem to film z krwi i ambicji. Nie jest czysty, nie jest idealny czy pozbawiony wad. I właśnie to czyni go interesującym. To raczej łamaniec niż gładki diament. Debiut z błędami, z momentami, które drażnią, ale też z momentami, które naprawdę potrafią wciągnąć. Jeśli kochasz kino gatunkowe, eksperymenty, kino z pazurem i jesteś gotów tolerować niedoskonałości, dostaniesz coś naprawdę świeżego. Martwi przed świtem, znane też jako Dead by Dawn, to pierwszy film nurtu, który sam siebie ochrzcił jako Giallo Polo. Tak, dobrze słyszeliście. Polskie giallo. Pulpa znad Wisły. No dobra, ale co to właściwie jest giallo? To włoski gatunek horroru, taki spaghetti slasher. Jest krwawo, kolorowo i kiczowato. Grupa aktorów przyjeżdża do tajemniczego teatru, by wziąć udział w eksperymentalnym spektaklu. I jak to zwykle bywa w horrorze, ktoś zamyka drzwi, ludzie zaczynają ginąć, krzyczeć i uciekać. Dawid Torone, reżyser, robi coś bardzo ryzykownego. Próbuje zbudować nowy gatunek, polski pulp horror, coś pomiędzy Tarantino, Argento a V H S-em z bazaru. Momentami wygląda to przepięknie, kadry jak z teledysku synth-popowych zespołów, które nigdy nie powstały. Muzyka pulsuje, a kamera kąpi się w czerwieniach i błękitach. Żeby nie było tak kolorowo, a raczej czerwono, to momentami film się rozłazi. Za dużo symboli, za mało krwi, za dużo filozofii, za mało napięcia. Bohaterowie gadają jak najęci. Jak widać, nie można mieć wszystkiego. Ale film od początku jasno informuje, z jakim rodzajem dziesiątej muzy mamy do czynienia. Jest śmieszno, jest straszno. W kraju, gdzie horror przez dekady uważany był za coś wstydliwego, mamy wyraźny ruch. Kolejne horrory powstają jak po deszczu. No dobrze, ale jak mięso. Tutaj twórcy poszaleli. Jest brutalnie, soczyście. Autorzy wspominają, że wszystkie efekty były robione na planie. No i cóż, efekty tego czuć. Świetna robota. Te sceny wynagradzają mankamenty pomiędzy. Reasumując, nie jest to kino dla każdego, to dziwny, szalony debiut na granicy komedii, horroru i kiczu. Nie jest idealnie, jest szczerze, jest żywo. Polskie kino potrzebuje więcej takiego szaleństwa, więc tak, daję mocne siedem z plusem. Za odwagę, za styl, za próbę. I to tyle.